Cześć wszystkim, z tej strony Bilberry. E, mam dla Was no, pewną informację, plus jeszcze, no, co sobie kupiłam, chcę Wam pokazać. No, to co sobie kupiłam nie jest pet shopem, ale jest coś, co mi się przyda właśnie do Littlest Pet Shop. No, a więc zaczynajmy filmik. No, a zaraz ta informacja. No, a więc tak, ja już stałam się bardziej śmiała na filmiki i <laughs> jest mi coraz lepiej y, nagrywać. Oj. No i właśnie y, ta informacja też to jest to i właśnie o to chodzi, że ja mam nowy edytor filmów, dlatego zrobiłam cięcia. Wtedy nie mogłam zrobić cięcia, bo nie miałam edytora filmów. No, jak widzicie, tutaj się wyprodukowałam. Jak widzicie, ten short hair Britney, Britney ma skrzydła, bo jest motylem oczywiście, nie? <laughs> Nie no, żart. A takie skrzydła pierwsze, lepsze, fajne skrzydła znalazłam, to oczywiście trzeba mieć. To tak, mam nadzieję, że moje szalone oblicze i... No, no moje <laughs> szalone oblicze i nic nie będzie Wam przeszkadzać. Mam nadzieję, że będziecie oglądać mój kanał. To tak, no to ja no oczywiście nie będę kończyć, bo nie mogę kończyć, bo ja tutaj chciałam Wam pokazać jedną rzecz. No, no, <laughs> dobra, dobra. A więc zaraz będziemy zaczynać. Jak widzicie, bardzo Was przepraszam za tą scenerię. Tutaj taka ściana popękana, wszystko takie tutaj jest białe, ale to jest białe to od farby, a to, to trochę pękło. Hihi, nie moja wina przecież. A więc zaczynajmy filmik. Nie będę przedłużać. Hmm. No dobra. A więc oczywiście znowu... Dobra, to było tylko cięcie. A więc... Ym, no to teraz te rzeczy to będą właśnie te, no i tak już Wam pokazuję, najpierw może pierwszą. No dobra, to się przyznam, to będą wstążki dla pet shopów, dla, żeby zrobić im jakieś kokardki i tak dalej. A więc to jest <laughs> pierwsza, jak pokazałam. To jest pierwsza taka z materiału, niebieska. Kupiłam sobie w Pasmanterii, od razu mówię. Tutaj. Niebieska. To jest metr. To jest metr niebieskiej. Potem jeszcze taka sama, tylko że różowa. Boże, uderzyłam. Okej. Okay. Potem jest taka gruba, mm, no, tyle, nie wiem, jakieś trzy centymetry. Taka różowo-żółta, złota bardziej, no taka o. I ostatnia, która najbardziej mi była potrzebna, znaczy ta różowo-złota jest taka super, ale ostatnia też mi potrzebna jest ta.
Taka błyszcząca, jak identyczna jak różowo-żółta, tylko że szara. Dobra, to, to tyle <laughs> rzeczy kupionych. Jeszcze coś na pewno kupię.
No tak, tak, kupię coś na pewno. No dobra, to już koniec tego odcinka. Mam nadzieję, że się bardziej podoba um, teraz moje nagrywanie. Mam nadzieję, że się bardziej podoba. No i tyle, już powtórzyłam to dwa razy, no. Um, no i tyle, no kurczę, Boże, jak ja fajnie uwielbiam być na YouTubie. Dobra, to tak. E, jeśli Wam się podobało i inne filmiki się podobają, to no proszę o, subskry- o subskrypcję, a no i łapki w górę, jeśli nie, to, to nie. <laughs>